Generalnie czym jest program FIT6? Wy sobie świetnie zdajecie sprawę z tego, że jest to program, który polega na zmianie nawyków żywieniowych przy odpowiedniej suplementacji. I tutaj, jeżeli chodzi o program FIT6, jest to program zupełnie bezpieczny i skuteczny, ze względu na to, że on tak w taki holistyczny sposób podchodzi też do naszego potencjalnego klienta, gdyż ma na uwadze jego dobre samopoczucie, ma na uwadze jego czynniki biologiczne i czynniki fizyczne. Przede wszystkim warto pamiętać, że program FIT6 jest programem grupowym. Jeżeli mówimy o grupowym programie odchudzania, warto jest pamiętać o tym, że takie same zasady programu obowiązują dla każdego uczestnika. Więc jeżeli ktokolwiek z Waszych podopiecznych, ktokolwiek z Waszych znajomych czy osób, którym polecacie program, będzie chciała wprowadzać sobie taka osoba modyfikację, samodzielne modyfikację diety czy samodzielne modyfikację suplementacji w programie FIT6, to wtedy już nie będziemy mogli mówić o programie FIT6, gdyż samodzielna modyfikacja jakichkolwiek zasad programu tak naprawdę wyklucza nas z osiągnięcia tych wyników, które program obiecuje. A dodatkowo też, jeżeli ktokolwiek zmieni sobie zasady programu FIT6 na takie, które będą jemu pasować, czyli na przykład zmieni sobie suplement na określonym etapie, czy zmieni sobie na przykład dietę, no to my w tym wypadku też nie możemy brać odpowiedzialności za to, co ta osoba robi, więc też nie możemy zagwarantować tak świetnych wyników, jak działoby się to na przykład w przypadku, kiedy osoba by przestrzegała wszystkich wskazówek żywieniowych. Więc program FIT6 jest bezpieczny i skuteczny, a skuteczny jest wtedy, kiedy nasz potencjalny klient, nasza osoba, którą się opiekujemy, faktycznie przestrzega zaleceń żywieniowych i zaleca wskazówek dotyczących suplementacji, które są w programie. W programie FIT6 przede wszystkim zależy nam na budowaniu takich zdrowych nawyków żywieniowych oraz korzystaniu z naturalnych produktów spożywczych. Bo jak sami sobie zdajecie sprawę, właściwie mam nadzieję, że Wy już macie dobre nawyki żywieniowe, ale osoby, które chcą dołączyć do programu, są to osoby często o bardzo, bardzo niskiej tej takiej świadomości żywieniowej, czyli są to osoby, które jedzą za dużo, jedzą posiłki, produkty spożywcze w złych proporcjach, przesadzają ze spożywaniem produktów przetworzonych, piją alkohol, jedzą dużo słodyczy, korzystają z restauracji typu fast food oraz wielu, wielu innych produktów, potraw, dań, które mogą utrudnić nie tylko odchudzanie, ale mogą utrudnić i skomplikować prawidłowe funkcjonowanie tak naprawdę wielu naszych organów i wielu naszych układów w organizmie, więc tutaj otyłość może być tak naprawdę tylko jedną z wielu powikłań, tak naprawdę jednym z wielu powikłań tej nieprawidłowej diety. W programie FIT6 chodzi nam też o to, abyście Wy oraz Wasi potencjalni klienci, potencjalni nabywcy programu FIT6 mieli taką reedukację żywieniową. Jeżeli mówię o reedukacji żywieniowej, to po prostu chodzi mi o to, żebyśmy zrozumieli, żebyśmy przekazali naszym uczestnikom wiedzę, na czym polega zdrowe żywienie, czyli że zdrowe żywienie musi składać się ze zdrowych produktów, musi składać się z produktów takich nieprzetworzonych, z produktów naturalnych, że powinno być właśnie tych 5 posiłków dziennie, bo to jest dla nas zdrowe, że powinna być wypijana woda w odpowiedniej ilości, że powinniśmy unikać substancji słodzących, że nie powinniśmy przejadać się przed snem i że nie powinniśmy pomijać śniadań. Jest wiele aspektów, które należy wprowadzić, żeby ta reedukacja żywieniowa nastąpiła. Czyli po prostu chodzi o to, żeby nasz potencjalny klient nauczył się nowych nawyków żywieniowych i żeby zrozumiał, czym te zdrowe nawyki żywieniowe są. A tutaj takim efektem ubocznym jakby tego całego procesu będzie to, że te nawyki żywieniowe nowe się uformują, a oprócz tego osoba będzie traciła zbędne kilogramy, oczywiście wtedy, jeżeli będzie przestrzegać diety w programie FIT6 oraz będzie stosować się do zaleceń, tak jak mówiłam, jak najbardziej restrykcyjnie. Oczywiście czasami zdarzają się jakieś wpadki, ale to też jest temat, którego można uniknąć, jeżeli jednak prowadzimy taką samokontrolę i jesteśmy w stanie nad tym panować. Przede wszystkim zależy nam na tym, żeby też uczestnicy, którzy zastanawiają się właściwie nad tym, żeby rozpocząć program FIT6, żeby oni wiedzieli, że program FIT6 jest to program kompleksowy, taki, który powoduje, że nie będą chodzić głodni. I tutaj też chciałam zaznaczyć, że w programie FIT6 naprawdę można dobrze zjeść, można zjeść dosyta, można zjeść smacznie i jestem przekonana, że przy odpowiednim komponowaniu posiłków każdy z uczestników oczywiście będzie czuł się zadowolony. Oczywiście nauka zdrowego gotowania i odkrywanie nowych smaków to jest proces czasochłonny, więc nie można tutaj o tym zapomnieć. <clears throat> Ale warto pamiętać o tym, że jest to tak zwana gra warta świeczki, ze względu na to, że jeżeli my sobie już raz wyrobimy zdrowe nawyki żywieniowe, nauczymy się zdrowo gotować, to te właśnie nasze nawyki będziemy mogli przekazać innym, będziemy się mogli z innymi osobami nimi podzielić. I tutaj bardzo chciałam też zaznaczyć, że program jest tak skomponowany, żeby uczestnicy nie mieli efektu jojo, czyli to jest kolejny argument, który przemawia za tym, żeby z programu korzystać. A teraz tak w ramach takiej małej ciekawostki pokażę Wam kilka z posiłków naszych uczestników, żebyście mogli zobaczyć, że faktycznie ta dieta nie jest jałowa, nie jest taka sucha, nie jest skomponowana tylko ze surowych warzyw, że po prostu w programie FIT6 można zjeść dobrze, można zjeść zdrowo i to są zdjęcia, które ja dostaję od naszych uczestników. Tak naprawdę mam takich zdjęć zdrowych posiłków około 3000, więc tutaj pokażę tylko kilka, żebyście mogli zobaczyć sobie, że te posiłki w programie FIT6 naprawdę są smaczne, naprawdę są kolorowe, wyglądają przepysznie i że Dieta w programie FIT6 nie wiąże się z ograniczeniem wszystkiego, co dobre i wszystkiego, co smaczne i na przykład słodkie, tak jak tutaj w tym wypadku. Mamy tutaj gofry. Na kolejnym slajdzie coś dla miłośników mięska, czyli tatar. Wiem, że wielu, wielu panów, wiele pań bardzo lubi takie przekąski, więc są to produkty jak najbardziej dozwolone. Tutaj na przykład mamy śniadanie w programie FIT6, kolorowy omlet z musem z jabłek startych, z miętką. To jest na przykład obiad, są kotleciki indycze z dynią, z komosą ryżową i z ogóreczkami, z sałatką. Także jak sami widzicie, te posiłki są dość dużo objętościowe, można się nimi najeść, można wyrobić sobie zdrowe nawyki, a dodatkowo można stracić zbędne kilogramy. Tutaj na ostatnim zdjęciu mamy pączki FIT6. Są to pączki, które były na naszej stronie internetowej i tak naprawdę można nawet stosować takie słodkości. Wróćmy sobie do tego, dlaczego tak się dzieje, dlaczego się dzieje tak, że nasze społeczeństwo tyje. Od wielu, wielu lat mamy cały czas rosnący wskaźnik wzrostu procentu otyłości i nadwagi u osób dorosłych, a także u dzieci. Więc jeżeli będziemy iść w tym kierunku, to prędzej czy później doprowadzimy swój gatunek do upadku. Mianowicie mówię tutaj o tym, że coraz więcej będzie spotykało nas chorób, coraz więcej jakichś niedoczynności organowych, coraz więcej będziemy ważyć i to na tym tak naprawdę ucierpi każdy z naszych układów. Będą nas bolały plecy, będziemy czuć się źle, będziemy czuć się ciężko, będziemy mieć też depresję. Tutaj też jeżeli chodzi o konsekwencje otyłości, no to wiadomo, cukrzyca, nadciśnienie, miażdżyca, tak naprawdę wszystkie te choroby, o których mówię, one są konsekwencjami nieprawidłowego żywienia i wiele z nich można cofnąć za pomocą unormowania sposobu odżywiania. Odrzucając właśnie te wszystkie niekorzystne dla nas produkty, odrzucając jedzenie niedbałe, jedzenie w pośpiechu, odrzucając korzystanie z takich słodkich napojów czy ze słodyczy, możemy stopniowo cofać tutaj te wszystkie negatywne zachodzące zmiany w naszym organizmie. I warto by się było nad tym zastanowić, ponieważ skutki zdrowotne otyłości są naprawdę poważne i doskonale o tym wiecie, że jest to między innymi rak, są to choroby naczyniowo-sercowe, są to problemy ze stawami, jest to cukrzyca, miażdżyca, nadciśnienie i tak naprawdę lepiej zapobiegać niż leczyć. I to jest taka prawda, która w tym wypadku jak najbardziej, jak najbardziej się sprawdza. Więc warto pamiętać, że wszystkie te konsekwencje otyłości prowadzą w naszym organizmie do powstawania tak zwanych stanów zapalnych. I generalnie też stany zapalne prowadzą do powstawania chorób. Tutaj nie ma też takiej konkretnej zależności, bo i choroby doprowadzają do stanów zapalnych, a także stany zapalne doprowadzają do chorób. Więc warto byłoby się tutaj na chwileczkę zatrzymać, zastanowić się, co możemy zrobić dla swojego organizmu, jak możemy sobie pomóc, jak możemy pomóc naszym bliskim i właściwie dlaczego powinniśmy to zrobić. Bo jeżeli my, widząc, że ktoś z naszych bliskich, ktoś dla nas, no ktoś z rodziny, może ktoś, jakiś sąsiad, koleżanka, kolega, dąży do tego, że ta waga ciała cały czas wzrasta, jest ona nieunormowana, odżywia się niehigienicznie, odżywia się w sposób taki nie do końca zdrowy, wręcz powiedziałabym nawet bardzo niezdrowy może, to tutaj prędzej czy później taka osoba zachoruje. Rzadko zdarza się, że osoba, która cierpi na otyłość bądź nadwagę, jest stuprocentowo zdrowa. Prędzej czy później zawsze jakieś choroby się pojawią. Czy to będą choroby polegające na zaburzeniu metabolizmu, czy to będzie jakieś kłopoty jelitowe, czy to będzie po prostu jakieś zaburzenie samooceny, depresja, jakieś takie spadki nastroju. To tutaj każdy przypadek praktycznie kończy się jakimiś zaburzeniami. Często jest też tak, że osoby, które są otyłe, które mają nadwagę, one nie mówią o tym otwarcie, bo czują się źle, bo czują się niedobrze, że na przykład coś im dolega, ale w większości przypadków prędzej czy później podczas niedbałej diety, podczas takich zaburzeń programu, sposobu żywienia, takie konsekwencje wynikają. I warto byłoby pamiętać o tym, że naszą odpowiedzią na te wszystkie dolegliwości jest program FIT6. I jest to program, tak jak mówiłam, do którego możemy śmiało przystąpić. Jest to program, do którego możemy zachęcić swoich bliskich. Jest to program, który jest bezpieczny, który jest kompleksowo ułożony i dzięki temu kompleksowemu ułożeniu ten program cieszy się tak wielką popularnością. W tym momencie program FIT6 jest w wielu, wielu krajach, a jego uczestników myślę, że można już spokojnie liczyć w setkach tysięcy na całym świecie, bo z tego co wiem, cieszy się on popularnością, bardzo wielką popularnością w przypadku wszystkich naszych sąsiadów, w przypadku Portugalii, Hiszpanii, Włoch, także naprawdę jest wiele osób, które korzystają z programu FIT6, są one bardzo zadowolone i dzięki temu, że podjęły ryzyko, właściwie żadne co jest ryzyko, ale podjęły po prostu chęć zmiany, osiągają dobre wyniki i cieszą się dobrą kondycją zdrowotną. Przede wszystkim chciałam też tutaj zaznaczyć, że jeżeli chodzi o program FIT6, Dobrze. Dzięki programowi FIT6 możliwe jest właśnie osiągnięcie takich długotrwałych wyników. Nie są to wyniki, które będą nas cieszyły tylko na przykład przez miesiąc czy dwa po zakończeniu programu, tylko właśnie ta reedukacja żywieniowa i ta trwała zmiana nawyków żywieniowych pomaga osiągnąć te wyniki długotrwałe. I jest to niezwykle ważne ze względu na to, że oprócz tego, że czujemy się lepiej, że lepiej wyglądamy, możemy też tymi rezultatami dzielić się z naszymi najbliższymi i pokazywać im, że to zdrowe jedzenie wcale nie musi być nudne, nie musi być niesmaczne i nie musi być jałowe. Okazuje się też, że wielu uczestników programu FIT6 już po przejściu całego programu, czyli po osiągnięciu swojego celu, niezależnie czy było to 5 kg czy kilogramów 20, może po konsultacji lekarskiej odstawić swoje leki, bo tak jak wiecie, wiele chorób, o których wcześniej wspominałam, jest związanych z przyjmowaniem stałych leków, na przykład w przypadku nadciśnienia. To jest dobry przykład. Każdy nadprogramowy kilogram, który ma osoba otyła bądź osoba z nadwagą, zwiększa to ciśnienie i w wypadku, kiedy my normujemy masę ciała, to ciśnienie się stopniowo, stopniowo zmniejsza. Więc bywa też tak, że albo zmniejsza lekarz dawkę takiego leku po utracie masy ciała, albo po prostu ten lek jest odstawiany bądź wycofywany. Bo właśnie prawidłowa masa ciała to jest taka masa, która nie obciąża naszego organizmu i taka, która nie powoduje dodatkowych komplikacji. Więc tutaj jest to bardzo istotne, żeby o tym zapamiętać, żeby o tym wiedzieć i żeby być może użyć ten argument w rozmowie z potencjalnym klientem, że faktycznie każdy kilogram masy ciała, który gromadzimy sobie dodatkowo powyżej tej masy ciała, którą mamy, może nas doprowadzać do powstawania tych chorób, a każdy stracony kilogram może nas od tych chorób oddalać, więc jest to bardzo istotne. Warto też zapamiętać sobie, jak działa program FIT6. Program FIT6 jest to program, który składa się z 3 etapów podzielonych na 6 kroków. Ale tak jak wiecie, głównymi etapami programu FIT6 jest przeciwdziałanie zapaleniom i to jest krok pierwszy. Kolejnym etapem jest trwający od kroku drugiego do kroku piątego etap, który nazywa się utrata wagi. I kolejnym etapem jest krok szósty, który nazywa się podtrzymanie. I tak naprawdę w zależności od tego, ile kilogramów mamy do stracenia, tutaj możemy cyklicznie powtarzać sobie te kroki. Załóżmy, że jest osoba, która ma 30 kg nadwagi. Takich osób korzystających z programu FIT6 jest bardzo dużo, więc tutaj na tym przykładzie możemy sobie spokojnie pracować. I ta osoba dołącza do programu FIT6 w styczniu. No i ona ma na przykład wagę tam 30 kg za dużą. I po tych 6 krokach ona straciła na przykład 24 kg, więc zostało jej jeszcze 6 kg. I w takim wypadku, kiedy Zostało jej jeszcze 6 kg po zakończeniu szóstego kroku, czyli tego trzeciego etapu. Ta osoba może i powinna przejść po raz kolejny na krok pierwszy, czyli na etap pierwszy. I tutaj nie ma żadnych przeciwwskazań do tego, żeby taka osoba rozpoczęła sobie program od początku, ze względu na to, że będzie to dla niej bezpieczne i dzięki temu będzie ona coraz bliżej do osiągnięcia swojego celu. No i ta osoba przeszła ten etap pierwszy po raz kolejny, no i straciła kolejne 3 kg na tym etapie pierwszym. Zostały jej jeszcze 3 kg. I w takim wypadku ta osoba przechodzi sobie na etap drugi, czyli na krok drugi, czyli na pierwszy miesiąc utraty wagi. I będąc na tym etapie, osoba osiąga swój cel, czyli traci to 30 kg, które sobie założyła, wygląda lepiej, czuje się lepiej, ma więcej energii. I w takim wypadku, co osoba powinna zrobić dalej? Tutaj osoba powinna właśnie przejść sobie od razu na etap podtrzymania, bo zawsze po osiągnięciu celu, nieważne czy to będzie po pierwszym miesiącu, czy po trzecim miesiącu, czy po miesiącu dziewiątym w programie FIT6, taka osoba zawsze powinna przejść na podtrzymanie, bo jest to niezwykle ważny etap w programie FIT6. Jest to etap, który trwa zawsze 2 miesiące i ma on na celu utrwalenie tych zdrowych nawyków, stopniowe rozszerzanie diety oraz budowanie takich zdrowych relacji z jedzeniem. A mówiąc o zdrowych relacjach z jedzeniem, mówię tutaj o wprowadzaniu produktów, na przykład słodyczy, czy lampki alkoholu, czy jakiegoś batonika, czy czegoś lekko przetworzonego. Po prostu są to produkty, które raz na jakiś czas można spożyć i w etapie podtrzymania właśnie takie zdrowe relacje się buduje. Czyli cały czas korzystamy z 5 zdrowych posiłków, korzystamy z konkretnych zasad, ale stopniowo i w pewnych częstotliwościach możemy sobie tutaj zwiększać porcje, być może zwiększać częstotliwość spożywania produktów, które do tej pory były nam w programie FIT6 zabronione. Po prostu chodzi o to, żebyśmy wiedzieli, że wszystko jest dla ludzi i z każdych produktów można korzystać. Warto jest tylko zachować zdrowy rozsądek i taką właśnie zdrową relację z tymi produktami, które niekoniecznie są dla nas dozwolone tak na co dzień. Więc jest to bardzo dobrze, że takie podtrzymanie się tutaj znajduje i jest ono niezwykle ważne. I podczas podtrzymania również są przyjmowane suplementy co drugi dzień. I to pomaga nam właśnie osiągnąć zmniejszyć częstotliwość przyjmowania suplementów oraz zwiększyć częstotliwość spożywania innych posiłków. I to jest właśnie taka zdrowa relacja, jeżeli chodzi o odchudzanie. Jeżeli chodzi o ten etap podtrzymania, jest on obowiązkowy i zaznaczajcie to swoim bliskim, swojej rodzinie, swoim klientom, że jest to etap obowiązkowy i jeżeli ktoś chce utrzymać swoją wagę, którą udało mu się osiągnąć w programie, powinien to podtrzymanie przejść.
Jest to tak naprawdę bezwzględny warunek, który świadczy o powodzeniu programu FIT6, bo jeżeli my na przykład po osiągnięciu swojego celu na kroku czwartym skończymy program i nie podejdziemy do podtrzymania, w takiej sytuacji dzieje się następujące. My tak naprawdę nie mamy już nad sobą żadnej jakby takiej kontroli zewnętrznej, czyli nie mamy już tych ulotek, które nam pomagają się odżywiać, nie mamy nad sobą już jakby takiego konkretnego celu, no i zaczynamy sięgać po produkty, które do tej pory były nam zabronione, czyli zjemy sobie jakieś tam pączki, zjemy sobie jakiegoś batonika, pójdziemy sobie na jakąś pizzę raz w tygodniu, potem dwa razy w tygodniu, potem nie wiem, pójdziemy na jakiegoś grilla, zjemy sobie kiełbaskę, napijemy się piwa, no i tak oto stopniowo te złe nawyki będą wracać do naszego życia. I kiedy te złe nawyki znowu przejmą kontrolę nad naszym żywieniem, tutaj bardzo często też w takim wypadku te kilogramy, które straciliśmy, będą do nas wracały. Pamiętajcie, że my tyjemy nie tylko od tego, że się nie ruszamy. My naprawdę tyjemy od tego, że spożywamy zbyt dużo kalorii niż potrzebuje nasz organizm. I to jest, oczywiście też są zaburzenia choroby, od których się tyje, ale generalnie tyjemy od nadwyżki energetycznej diety. Czyli jeżeli jemy za dużo i mamy za mały wydatek energetyczny, zawsze nasz organizm będzie sobie tą energię magazynował w postaci tkanki tłuszczowej. I to jest właśnie coś, od czego tyjemy, więc warto byłoby o tym pamiętać i warto byłoby mieć na to oko i kontrolować te swoje czasami łakomstwo, czasami nadmierny apetyt na słodycze, czasami po prostu podjadamy z nudów, więc dobrze jest też mieć na to oko i pilnować takich rzeczy, żeby te kilogramy, które zostały stracone w programie, nie uciekały. Warto byłoby też zaznaczyć, jak działa program FIT6 i od czego zależne jest powodzenie nasze w programie i naszych uczestników, którym poleciliśmy program. Przede wszystkim zawsze zaczynamy program od etapu pierwszego. Jest to bardzo istotne, bo jest to etap, który pomaga nam zwalczać stany zapalne, czyli te stany, które powodują, że gdzieś tam w naszym organizmie dzieje się coś złego. Tak naprawdę etap programu FIT6, ten pierwszy, jest najtrudniejszy ze względu na to, że jednak to jest taka zmiana radykalna naszych nawyków, ona się odbywa z dnia na dzień i tak naprawdę z dnia na dzień musimy zmienić swoje żywienie o 180 stopni, wprowadzić produkty, których do tej pory nie jedliśmy, wprowadzić regularne posiłki, więc ja rozumiem, że tutaj ten jakby pierwszy etap programu FIT6 może być dla Was i dla Waszych klientów najtrudniejszy. Też tutaj następują pewnego rodzaju wykluczenia żywieniowe, czyli na przykład nie jemy nabiału, nie jemy tradycyjnego pieczywa, są pewne ograniczenia, jeżeli chodzi o inne produkty Ale bardzo ważne jest, żeby ten program rozpoczął się tym etapem pierwszym i żeby każdy z uczestników, który startuje, bardzo dobrze zapoznał się z etykietkami dołączonymi do programu FIT6 na etapie pierwszym, gdyż tam są takie kluczowe informacje, taki właściwie szkielet budowania dobrych nawyków żywieniowych. Potem z każdym etapem, z każdym krokiem te dane są rozszerzane, dodawane są nowe produkty, nowe posiłki, ale takim właśnie szkieletem tego wszystkiego, znaczy takim gwarantem sukcesu jest zapoznanie się z pierwszymi informacjami, które są dołączone do etapu pierwszego. Też sami zadajecie pytania dotyczące tego, dlaczego na przykład ktoś chudnie wolniej, a ktoś chudnie szybciej. Dlaczego ktoś ma lepsze wyniki po pierwszym etapie, a ktoś ma gorsze. Dlaczego na przykład ktoś zgubił tylko 3 kg, a nie na przykład 15. Tutaj taka trochę wielka, wielka cyfra. Oczywiście 15 kg to jest bardzo dużo, ale generalnie powinniśmy pamiętać o tym i powinniśmy też tłumaczyć to swoim klientom, że to wszystko, co dzieje się w programie, zależne jest od wielu czynników. To nie jest tak, że my damy osobie plan żywieniowy i damy suplement i tutaj nasza rola się jakby zamyka na tym. Absolutnie tak nie jest, bo każda osoba podejmująca wyzwanie w programie FIT6, każda osoba, która chce zmienić swoje nawyki, powinna wiedzieć, że jej sukces tak naprawdę zależy tylko i wyłącznie od niej, ponieważ tak jest w każdej diecie, że 20% sukcesu to jest dobrze ułożona dieta, a 80% to jest praca, którą nad nią wykonamy. Więc generalnie zależy to od zaangażowania uczestnika, czyli jeżeli osoba jest gotowa na zmianę, jest osoba gotowa zmienić coś w swoim życiu, jest osoba w stanie wyeliminować te złe produkty żywieniowe, generalnie liczy się zaangażowanie. Więc musimy też wybadać, pracując z osobami, które chcą być w programie FIT6, czy im zależy na tej zmianie. Jeżeli mamy do czynienia z osobą, której zależy, to jesteśmy przekonani o tym, że taka osoba osiągnie swój cel i będzie się z nią bardzo dobrze pracowało. Dodatkowo warto też pamiętać o tym, że to tempo utraty masy ciała to jest tempo indywidualne, więc inaczej będzie na przykład chudła pani Ania, która ma 30 kg nadwagi, a inaczej będzie chudła pani Zosia, która ma 4 kg nadwagi. To są inne ilości, inne stany organizmu, inna kondycja organizmu, więc tutaj też zależy to od podatności na utratę masy ciała takiego organizmu. Oprócz tego warto też mieć na oku taką ogólną kondycję zdrowotną naszego podopiecznego. Są osoby, które po prostu mają nadwagę i nie mają jakby żadnych chorób współtowarzyszących. Są w miarę sprawne fizycznie i dużo się ruszają, a są osoby, które mają jakieś tam takie niewygodne choroby, mają jakieś takie ograniczenia, które przeszkadzają im w tej utracie masy ciała. To przede wszystkim są choroby metaboliczne, są to choroby tarczycy, jest to insulinooporność, są to choroby jelit, więc tutaj w tym wypadku takim osobom zawsze będzie trudniej tą masę tracić, ponieważ jednak organizm, który jest chory, przede wszystkim skupia się na tych chorobach, więc tutaj takie osoby mogą osiągnąć sukces, ale jest to w trochę innym tempie niżeli w przypadku osoby zdrowej, która jest w stanie się ruszać, która jest sprawna i która nie ma żadnych chorób współtowarzyszących. Warto też pamiętać o tym, że istnieją leki, które mogą też nieco utrudniać utratę masy ciała. Do takich leków na przykład należą leki sterydowe czy leki hormonalne. I te leki właśnie mają taką, jakby jest to takie działanie uboczne tych leków. Oczywiście one bardzo pomagają w jednostce chorobowej, do której są stosowane i absolutnie nie wolno ich samodzielnie odstawiać, ale mogą one mieć wpływ na zwolnienie metabolizmu naszego. A jeżeli nasz metabolizm zwalnia, to zdecydowanie trudniej jest tracić zbędne kilogramy, więc warto jest o tym pamiętać, że osoby, które przyjmują złożoną farmakoterapię, osoby, które są chore, mogą nieco trudniej te kilogramy tracić. I tak po prostu jest. Tutaj nie jesteśmy w stanie z tym nic zrobić, bo jednak organizm to jest takie skomplikowane troszkę narzędzie, więc tutaj trzeba patrzeć kompleksowo na jakby wszystkie te czynniki, które są na tym slajdzie pokazane. Dodatkowo też warto pamiętać o tej aktywności fizycznej. Tak jak już mówiłam, w etapie pierwszym, na pierwszym tygodniu jest nam zwykle bardzo ciężko to wszystko połapać, wprowadzić. Jest ciężko nam do końca zrozumieć, na czym ten program polega i jak to powinno się z tego korzystać. Więc w ciągu pierwszego tygodnia, pierwszego miesiąca programu FIT6 proszę się nie forsować, bo jednak tutaj zmiany żywieniowe i zmiany suplementacji mogą być odbierane przez nasz organizm jako stres, więc w tym wypadku pierwszy tydzień programu FIT6 powinien być takim dla nas czasem odpoczynku, po to, żebyśmy mogli na spokojnie sobie funkcjonować i na spokojnie uczyć się tego, jak powinniśmy się odżywiać. Bardzo ważne jest też, żeby nasi podopieczni nie porównywali swoich wyników do wyników innych. Pamiętajcie o tym, bo wiele osób pyta się na przykład mnie, dlaczego ja schudłam 3 kg, a nie na przykład tak jak moja koleżanka 7 kg. Tutaj takie porównywanie się ono do niczego dobrego nie prowadzi, wręcz przeciwnie, prowadzi do spadku motywacji, do spadku chęci, do tego, że jesteśmy rozżaleni i że tracimy po prostu motywację do działania. Więc tutaj przypominajcie tym osobom, że tempo utraty masy ciała jest taką kwestią indywidualną i że nie można tak naprawdę na to mieć takiego ogromnego wpływu, więc każdy będzie tracił kilogramy w innym czasie i jest to totalnie naturalne i totalnie fizjologiczne.
Pamiętajcie też o tym, że program FIT6, bo wiele osób też pyta o to, jakie są główne zasady programu FIT6. Więc generalnie taka główna zasada programu FIT6, która świadczy o jego ogromnym sukcesie, jest to autorska dieta FIT6, która łączy w sobie stosowanie tej sposobu żywienia niskowęglowodanowego, czyli ograniczającego węglowodany proste, wraz ze stosowaniem funkcjonalnych suplementów diety z linii Nutricode. Więc o tym też należy pamiętać, że tutaj za sukces programu FIT6 odpowiadają nie tylko sposób żywienia, ale i też kompleksowe suplementy, które dopasowane są do każdego z poszczególnych etapów programu. Na każdym z etapów, na każdym z kroków naszego programu te suplementy są dobrane inaczej i zaczynamy suplementem Inner Balance, potem mamy Slim Extreme, Vitality Boost i ten cykl powtarza się po prostu dwukrotnie na każdym z kroków programu FIT6. I to jest właśnie optymalny sposób korzystania z programu. Pamiętajcie o tym, że tutaj właśnie to synergiczne połączenie ma ogromny wpływ, ze względu na to, że w naszych produktach linii Nutricode, które biorą udział w programie FIT6, są liczne wyciągi roślinne, liczne substancje aktywne, które wspomagają utratę masy ciała, które wspomagają wyrównanie gospodarki kwasowo-zasadowej organizmu, które mają ogromny wpływ na przyspieszenie tempa metabolizmu, więc tutaj sama dieta nie zawsze będzie tak skuteczna i nie jest tak skuteczna, jak by się to wydawało, gdyż suplementy diety dzięki swoim substancjom aktywnym, które są zawarte w nich, wspomagają osiągnięcie celu i przede wszystkim powodują, że w naszym organizmie nie ma żadnych niedoborów pokarmowych.